Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest piątek, czyli zagram sobie w Soul Knight. No i jest ze mną koteczek. No. Więc idziemy. Dalej. No i postaramy się przejść no coraz więcej tych poziomów. Jestem już coraz lepszy w tą grę. I wiem, że skrzynka jest fajna. Oszczep. Jej, babo, oszczep! Ui. Ja zablokowałem. Nie, dobra. Idziemy na wykrzyknik. Zobaczymy, co tam jest. Co to? Kowal. Nie chcę. Nie mam pieniędzy. W ogóle na początku miałem dwie monetki chyba. Tak. Ten oszczep jest dobry. Z jednym uderzeniem już zabija wrogów. Fajny. Fajnie. Nie wiem, czy oszczep jest bronią na Wielkanoc, na jajka. Wielkanocna, ale no już po Wielkanocy. I gin jajko. Jeszcze, jeszcze więcej jajek. Ale ja nie chcę jajecznicy, wolę schabowego. Jeszcze? Ilu ich tu jest? Oszczep, oszczep! Dobra, ostatnie jajko. O, <laughs> nawet nie rzuciłem mnie. I już portal. No to szybko, pokój w minutę. Niecałe dwie. Zestrzelłem. No nic mi takiego nie było. Super. Pisanka, jej. Króliczki? Nie! <laughs> To była bomba. Myślałem, że tą bombę mogę wziąć. Pisanka, znaczy oszczep. O, ten nie zginął. Oszczep! Co to jest za logo? Nie wiem. Jezus, nie, ja nie chcę zginąć. Ja nie chcę Nie będę... Dobra, może się schowam. Och, no dostań. A. Zgin jajko! Jeszcze więcej! Nie! Nie, no przestań strzelać. Przestań!
Nie strzelaj, już, ucisz się, już. Kto jeszcze? Naprawdę dużo tu, to się przekopę. Kop, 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 kop. Dobra. Gdzie jest skrzynka? Ja chcę skrzynkę, ja poproszę skrzynkę. Tutaj jest. Wykrzyknik czy skrzynka? Myślę, że wykrzyknik. Najpierw tu, co to jest? Nie, studnia życzeń to jest coś jak ten, co nam moce zabiera, tylko nic się nie stanie. W tej studni wiem. Oj, skrzyneczka. Śnieżny lis. XXL. Co to jest? Ui. To oszczep tak czy siak wezmę. Mam śnieżnego lisa. Ui. Dobra, chodźmy tutaj. Ciuciu, śnieżny lis, no nie bije za dużo, no. Ale szybko strzela, to jest jego chyba jedyny plus. A jego minus to jest, że no nie zadaje dużych obrażeń. No już, wystarczy. Ja wolę jajka. Jajka są słabsze niż oni. Do góry czy do portalu? Myślę, że do portalu. Nie będziemy tam iść. Hopa. Uważaj na pułapki na tym poziomie. Czyli tu będą pułapki. Nie, to on jest zły. On chce tylko nam mocy zresetować, co jest złe. Na tym poziomie są pułapki. Ale i pułapki, nie wiem. Nie wiem, jakie pułapki. O, skrzynka na dole, to fajnie. Idziemy sobie tu, tup, tup, tup. Nie, handlowiec! Sklep. Nie. Po co mi miotła? Piłka do... To jest... Ale to nie jest piłka do koszykówki, tylko to jest jakaś apteczka bomba. To może to jest ta pułapka? To ja nie wiem. No i rzeczywiście są tu pułapki. Patrzcie, mam śnieżnego lisa XXL, a tu jest śnieżny lis L. To on strzela takimi pociskami, ale kosztuje 0. Wiecie co? Idziemy z dwoma śnieżnymi lisami. O, mana. Idealnie. Gdy skończy mi się mana, to tego nie będę używał, tylko będę używał tego. Bo ten kosztuje 0. O, nowa moc. Kule się odbijają. Zmniejsza prędkość pocisku potwora, większy zasięg podnoszenia. Zwiększenie skuteczności twoich zwierzaków i pomocników. Myślę, że kule, żeby się odbijały.
Cześć, nie w tą stronę, cześć automacie i pa. A jak zaszarżował! Nie ten karabin. Jak zaszarżował, po prostu. Wszedłem to od razu. Rzeczywiście fajnie kule się odbijają. Czysto. Wykrzyknik skrzynka. Wykrzyknik czy skrzynka? Nie, wykrzyknik. I telefon mi się <laughs> rozładuje. Aha, to ja mam śnieżnego lisa L i śnieżnego lisa XL. A tu mam śnieżny lis XXL. A pamiętacie, co Bartek mówił, że ze studni nic nie wyjdzie. A mi wyszedł lis XXL. Ten, co wyrzuciłem, to był XL. Lodowy X. Dobra, biorę. Nie, to jest jakiś słaby. Ale śnieżny lis XXL, tak się ta broń nazywa. To ja zaczekam, aż rozwalą i wjazd! Wjeżdżam tu. Cześć, kotek. Kotek, może zacznij trochę ich atakować, bo ja many nie chcę tracić i życia. I nerwów. Jej. O co to? Strzelba M2. Dobra. Niech będzie, okej. Wezmę go przez ścianę. <laughs> Wziąłem przez ścianę! Ej! Co? Ile mu to strzela? Nie wiem, ale to... O, i znowu są pułapki na tym poziomie. Dziękuję, Gro, że mi to mówisz. Chwila, co? Już jesteśmy przy bossie? Aż tak szybko? W 8 minut? Wow. Ta pompa zadaje bardzo mało obrażenia, więc jej nie chcę. Ten śnieżny lis XXL to te jajka szybko zdejmuje. Nie, to jest boss! No, kurde, mana. Mana! Dobra. Many mi zaczyna brakować. Tak, dzik! Dzik powrócił! Dziku, ty żyjesz! Pamiętacie dzika w pierwszym odcinku? Soul Knight, pamiętacie z Bartkiem? Dzik zginął, a tu nagle jest. Tak! Jawali! Jedziemy, dziku! Tak! Znowu z dzikiem! Znowu razem! Wii! Dzik żyje! Juhu! Walczmy, dziku, dzichu. Jak nazwać dzika? Napiszcie w komentarzu, jak nazwiemy dzika.
Napiszcie, jak dzik będzie się nazywał. No, napiszcie w komentarzu. Bardzo bym chciał go jakoś nazwać. Ja teraz pomysłu nie mam. Dlatego daję wam... No wam to daję. Po co mi jest parasolka? Nie wiem. Nie to, ja chcę wziąć parasolkę. Jestem Piper z Brawl Stars. Nie wiem, ja chcę iść do portalu, bo tu już jest boss za chwilę. A to jest tak... No, ale na dół nie. No to wsypałem się tu. Nie, nie. Kończy mi się mana. Ta parasolka jest dobra. Chociaż tego... Dziku, ty nie zginiesz. Dziku, ja ci obiecuję. W tym odcinku nie zginiesz. Jasne? Nie. Mówię nie. No mi many zaczyna brakować, a tu to za chwilę boss pewnie. Jezu, dobra, to może zaczekam aż oni tu przyjdą. Dziku! Czemu ty masz tak mało życia teraz? No nie no. Dobra, parasolka! Nie za dużo mu bije, ale będę go strzelał z parasolki. No umieraj! O! Jak ja nienawidzę tych magów, oni tak mnie wkurzają, bo zadają tyle damage'a. Tak, czyli idziemy już do bossa. Dziku, damy radę, nie? Armanda do diabło. To ty? Jezu! Dziku! Nie! Nie umieraj! Dziku! Dziku! Ty przeżyjesz. Many nie mam. A ja tam nie podejdę. No jak ja mam tam podejść? Nie ja nie podejdę, zginę. Dobra, zaczekaj, masz salwę. Jeszcze na. Te kręciołki aż niech swoje wystrzeli. Dobra. I ruszamy. No już? Bo ja chcę ruszać. Dobra. Kurde, to jest trujące! Nie wiedziałem. Śnieżny lisie, wszystko zależy od ciebie. Jezus! To jakieś macki wyjęło. Ja się chowam. Ale to ma tak mało życia. Ooo! Mana! Nie! Kotek! Rusz się, koteł! Zaczekam aż przestanie tą trutkę. No kot! No kot! No! Czemu ten kot tam nie podejdzie? No. Te kule tu nie idą? Nie.
Kurde, ona jest za silna. Ja nie mogę tak przegrać. Ile? No to, no, jeszcze chwila. No, nie mogę, ja nie mam many. Kotek, tak, dawaj, kotek, bierz ją. O tak! Jest! Zabiłem bossa, jej. O, dziku. Szkoda, że tu leżysz. Wybuchowy młot bojowy, biorę to. Co to jest? Wow. No dzik, Polek, niestety. No. I wiecie co? Tak sobie teraz myślę, że za tydzień zrobimy tą oto mapę. Zgadzacie się? Bo ja myślę, że to bardzo dobry pomysł. No i na koniec tak z tłuczkiem bojowym walniemy. No więc cześć i czołem.